Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Hubert i zapraszam was na kolejny filmik. Tak, widzicie dobrze. To jest zamknięta beta gry The Crew Wild Run. Tak jest, właśnie dostałem zaproszenie już jakiś czas temu. Zresztą nie tylko ja, bo wy też na pewno dostaliście i już mogliście ją szybciej wypróbować niż ja. Ale i tak postanowiłem wam coś nagrać z tej gry. Pokażę wam, co zostało wprowadzone i jak ta gra się teraz prezentuje. Dobrze, to bez większych wstępów zaczynajmy. Mamy, jak widzicie, nowe miejsce, nową mapę. Może mi się, no nie wiem, nie grałem w podstawkę. Wydaje mi się, jest większa ta mapa, ale no może mi się tylko wydawać, no bo niestety no nie grałem w podstawkę, tylko testowałem ją, jak była zamknięta beta też, bo dostałem klucz od NVD. No, dobrze. Tak, wstępem jeszcze używam kontrolera od Xboxa 360 do gry, żeby było łatwiej i żebym mógł się trochę pobawić. I już teraz wam pokażę, jak się załaduje pierwszą właśnie nowość, a jest nią motor. No. Motory są ciekawą nowością, ponieważ mogę na nich zrobić na przykład to. Zaraz wam pokażę. Mogę, o, ruszyć, zrobić stójkę i stopie też mogę zrobić. Oj, nie wyszło. Teraz wiecie. A! Nie chcę tam. Dobra. Na razie wam pokażę, jakie zostały wprowadzone nowe dyscypliny, bo jest na to czas, a później trochę poopowiadam i pokażę wam salony tuningowe, w których się tuninguje pojazdy na specyfikację Drift, Monster Truck. O! Nie wyszło. Abym zrobił... O, teraz. I znowu nie wyszło, ale nie zabiłem się. <laughs> No. Na specyfikację Drift, Monster Truck i Drag Race. Tylko pozwólcie, że znajdę znacznik.
Pozwólcie, że będę grać na kamerze z pojazdu. Dobrze. Zaczynamy na słonej równinie Bonneville. I zacznijmy może od próby driftingowej. Nie wiem, co to za gracz był, który wykręcił 70, 700, chyba tam było 700, 700 ileś tam tysięcy. No, mamy kupione Subaru BRZ, które już jest przystosowane do driftingu. Także możemy zaczynać. Jeśli jakiegoś auta nie mamy, czyli w moim przypadku to będzie auto do specyfikacji Monster Truck i auto o specyfikacji Drag Race, no to dostaniemy wypożyczone. O, oj. Naprawdę, autem driftingowym trzeba się nauczyć. Ja jeszcze mam trochę trudności z opanowaniem takiego auta, ale pomału się uczę. No i właśnie, aha, jeszcze jedna taka ważna sprawa. Jeśli już wyjdzie ta gra, to możecie zauważyć, że w każdych zawodach, jakie są driftingowe, w próbie driftingowej, zawsze pada deszcz. Nie wiem po co to, jak te auta i tak bardzo dobrze się ślizgają na suchej nawet nawierzchni, ale może żeby jakoś ułatwić wpadnięcie w poślizg, nie wiem. To jest dla mnie jedyna rzecz taka niezrozumiała. Zobaczymy, ile uda mi się z wami wykręcić. O, drzewo zahaczyłem. O, za mocno, za szybko. Aj, udało się wyprowadzić auto z poślizgu. O, ładnie. 25 tysięcy? 26, 100. No, na auto nie patrzcie, bo auto trochę odrapane. O, jakąś fajną część zdobyłem. Zaraz zamontujemy.
O, poprzedni wynik poprawiłem o 4226. To ładnie. Następną dyscypliną będą Monster Trucki. No niestety nie mam Monster Trucka, nie stać mnie na przerobienie auta na Monster Trucka. Dlatego też mamy pożyczonego Forda F-150 SVT Raptor z 2010 roku. Tutaj też będziemy jechać z kamery ze środka. Trochę nie wyszło, ale dobra. Tu mamy 500. Złapana. Dobra, jedźmy dalej. Taka mała ciekawostka. Ten tor, na którym znajdujemy się właśnie, on leży bardzo blisko drogi. Także w każdej chwili można na niego wjechać, jeśli jest się w trybie jazdy swobodnej. Wow. Nie, tu nie trafiłem, gdzie chciałem trafić. Wybaczcie za jakość, ale dzisiaj miałem straszne problemy z grą. Normalnie się co chwilę wysypywała i musiałem zmniejszyć limiter klatek na 30 FPS-ów. No i też jest może taka jakość też zła i wybaczcie, jak będą takie drobne przycinki, bo no to nie zależy ode mnie. Wiecie, to jest beta, jeszcze niestabilny, gotowy produkt, więc może to chodzić jako tako naprawdę. Że nie miejcie do mnie żalu. O, ale spadłem. Dobra. Tak ładnie, 15 tysięcy. I tysiak.
30 sekund jeszcze zostało. 10 O, nie udało się. No, już się nie uda. Jeszcze tą setkę zebrałem. A, liczyłem na 20 tysięcy, ale i tak ładnie, bo pobiłem swój poprzedni wynik. No i ostatnio będzie próba dragstera. Zobaczcie, coś mi się zaplątało. A, kabel mi się zaplątał, dobra. No, mamy pożyczonego Chevroleta Camaro SS w specyfikacji Drag Race. No i drag race'y tak jak normalne. Trzeba najpierw spalić gumy i zmiana biegów w idealnych strefach i zaraz mamy 500 km na godzinę. No, 533 to auto się rozpędza. No, mamy trzy podejścia, z których wybierane jest jedno najlepsze. Idealne palenie gum. Ups, wybaczcie. Mój telefon. Oj, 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 oj. Musiałem wyhamować. Nie będzie. Ach, te wiadomości nie pozwalają człowiekowi nagrywać.
Pozwólcie, że wyłączę tylko dźwięk, żeby mnie nie dekoncentrował. No i trzecia, ostatnia próba. Mam nadzieję, że wyjdzie dobrze. Wręcz aż idealnie. Ach, mogłem zostawić ten... Ups. Nie wiedziałem, że zrzuca się też biegi. No to tylko była najlepsza ta pierwsza próba. No i zawody ukończone. Niestety to jest pożyczony pojazd, więc nie dostanę żadnych. Zdobyto eksperymentalny zestaw startowy. O! No to będziecie mogli sobie zobaczyć, jak tuninguję Monster Trucka. Jaki bonus. Dobrze. Opuśćmy te zawody. Jesteśmy w Subaru BRZ w specyfikacji drifting. O, akurat tu są Monster Trucki. Ustaw znacznik. No to teraz będzie jazda ekstremalna. O, i zaraz wam mogę udowodnić, że no, deszczu nie ma, to auto tak czy siak bardzo dobrze się prowadzi, tylko muszę znaleźć wyjazd. O. No, nie powiedziałbym, że bardzo dobrze się prowadzi, no ale no to, że się ślizga, bo to widać. Tu akurat na tej słonej równinie jest absolutny brak przyczepności. Zaraz wyjedziemy na drogę, to sobie zobaczycie. O, na drodze miał też problemy, ale już jest dobrze, złapał przyczepność i... O.
Walczyć teraz z przyczepnością. 3 km, za chwilę będziemy już. No, także widzicie, tak się prezentuje gra The Crew Wild Run, która będzie miała swoją premierę bodajże 15 listopada, o ile dobrze pamiętam. Ale ja wam później w komentarzu napiszę, kiedy jest dokładna premiera, bo mogłem się pomylić. No, to zobaczycie sobie. Rozkręci się do 300? No, do... O! Czuję się, jakbym był jakimś uciekinierem. O, jesteśmy. Naprawdę masakrycznie ta gra dzisiaj chodzi. Nie wiem dlaczego. Także naprawdę wrzucę ten film tak, jak będzie. I no naprawdę musicie mi wybaczyć, że to tak wyjdzie, no bo no nie spodziewałem się, że aż tak źle będzie. Zestaw startowy wybrany. O, możecie sobie obejrzeć budowę tego pojazdu. No, specyfikacji Monster. No i jeszcze możemy dodatkowo go stuningować. Włókno węglowe. Drewno jest niestety zablokowane. Ciekawe zestawy. O! 6000. O. Nie będziemy tu nic zmieniać na razie. To jest lepsze. Osłony. Takie niestandardowe mogą być. Spoiler. I maska. O kurde. Karbonowa.
Biorę tą mechanika. Nie masz nic do kupienia. Ale ładnie wygląda. Dobra. Wyjedźmy tym potworem na drogę. Jakieś osiągnięcie odblokowałem. Też umie się ślizgać trochę Raptor. Dobra. Słuchajcie. O! Nie wiem, gdzie rozbiłem szybę. No, tak się to auto prezentuje z zewnątrz. Może trochę wioska, ale mi się podoba. Zobaczmy, gdzie bym mógł pojechać. O, zróbmy sobie przejażdżkę w góry. Do górskie drogi. O, na przykład tutaj. Szybka podróż. Przeniesiemy się szybko. O, jedźmy. O. Przejedźmy się tutaj trochę, a ja jeszcze chwilę poopowiadam. No. Także widzicie, tak się prezentuje ta gra. O, widoki są naprawdę niesamowite. Perspektywa jazdy właśnie po górach i nieograniczonej przestrzeni robi naprawdę wrażenie. I no nie powiem, jak wyjdzie tego 11 listopada, to nie ukrywam, że pomyślę nad kupnem tejże gry, ale będę się musiał upewnić po recenzjach i po filmach innych, czy to naprawdę jest lepiej niż było teraz w becie. Bo już w czasie bety naprawdę gra robi wrażenie. No naprawdę mnie urzekło to, tak jak mówiłem na samym początku, że motory są. Ja bardzo lubię jeździć motorami w takich grach. Więc no to wam mogę zagwarantować, że jak już kupię, no to większą część moich pojazdów w garażu będą stanowiły motory.
A wiem, że będzie duży arsenał motorów, bo wiem, że będą też i crossowe. Nie wiem na 100%, czy będą. Nie umiem określić, na ile procent jestem pewien tej wiadomości. Oj, chyba zwierzaka przejechałem, łosia. Ale ponoć mają być motory takie typu Harley Davidson, czy tam szosowo-turystyczne. No i na 100% będą, jak widzieliście, motory sportowe typu Kawasaki, Honda i takie tamte inne marki. No. Dobrze, to zróbmy tak. Zakończmy tutaj na tej pięknej scenerii. Także dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, łapkujcie w górę. Chcę widzieć masę łapek. I to wszystko. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.